W bezchmurną noc unieś głowę do góry. Widać gwiazdy. Gwiazdy są nie tylko na niebie. Gwiazdy mogą być na świątecznej choince. Gwiazdy znajdują się na fladze Unii Europejskiej. O sławnej piosenkarce mówimy, że jest gwiazdą. Gdybyś zimą chwycił do ręki lupę i spojrzał na płatki śniegu z bliska, też byś powiedział, że mają kształt przeróżnych gwiazd. Mam dziś dla Ciebie wspaniałą ciekawostkę. Na dnie morskim znajdziesz zwierzęta, których ciała przypominają nam gwiazdy. Poznaj rozgwiazdy. Rozgwiazdy są blisko spokrewnione z jeżowcem, igielnikiem, którego poznałeś w trzecim odcinku naszych spotkań, oraz ogórkiem morskim, który został bohaterem odcinka czwartego. Znanych jest ponad dwa tysiące gatunków rozgwiazd o przeróżnych barwach ciała. Nóżki służą im do zdobywania pokarmu oraz do poruszania się. Część rozgwiazd posiada pięć ramion, chociaż niektóre gatunki mają zdecydowanie więcej. Rekordzista posiada ich aż czterdzieści pięć. Otwór gębowy rozgwiazdy znajduje się od spodu ciała, czyli od tej, która styka się z podłożem. Prawie wszystkie rozgwiazdy to drapieżniki. Odżywiają się różnymi małymi zwierzętami morskimi. Pewnie cię zaskoczę. Rozgwiazdy potrafią część swojego żołądka wysunąć poza ciało i strawić pokarm na zewnątrz. Dzięki takiej umiejętności rozgwiazda może zjeść pokarm większy niż jej otwór gębowy. Rozgwiazdy mają jeszcze jedną niesamowitą zdolność. Odbudowują utracone podczas ataku drapieżnika części ciała, na przykład zgubione ramiona. Odrastanie może trwać od kilku tygodni do kilku lat. Te fantastyczne zwierzęta spotkasz w wielu rejonach morskich naszego świata. Zamieszkują wody bardzo ciepłe, tropikalne, jak i bardzo zimne, polarne.